Przeceny na święta w Media Expert. Teraz telewizory smart, laptopy gamingowe, ekspresy, roboty sprzątające, piekarniki parowe, zmywarki w super niskich cenach. A do tego do czterdziestu rat zero procent.
Nie pozwól biegunce się rozszaleć. Weź Stoperan, który szybko uspokaja pracę jelit. Stoperan na sto procent z tobą.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Proszę pani, ale to nie
Jestem. A ciebie nie bolała głowa? Bolała, ale wzięłam APAP.
Weź APAP, który usuwa ból, uwalnia się w trzy minuty i nie zaburza koncentracji. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. APAP. Zaskocz ból.
A na noc weź APAP Noc. Koi ból, sprowadza sen, nie uzależnia. APAP Noc.
Nie pozwól biegunce się rozszaleć. Weź Stoperan, który szybko uspokaja pracę jelit. Stoperan na sto procent z tobą.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nowa gwiazda kosza? Nie, po prostu lepiej spała. Nowy ideał faceta? Nie, po prostu lepiej spał. Numer jeden na świecie. ZzzQuil Natura. Żelki z melatoniną pozwolą Ci aż przez trzydzieści nocy zasypiać w zgodzie z naturą. A kto lepiej śpi, może osiągać więcej. ZzzQuil Natura. trzydzieści nocy w zgodzie z naturą.
Fabrycznym już od stu dwóch procent. Wypełnij formularz na stronie w w w kropka finansowanie kropka unia machines kropka com i uzyskaj ofertę dopasowaną do Ciebie.
Nowy, szybszy Ibuprom Max Rapid zwalcza ostry ból trzy razy szybciej dzięki lepszej formule wchłaniania.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nie lubisz sprzątania. My w Philips je uwielbiamy. Kochamy sprzątanie bardziej niż ty kochasz brokatowe przyjęcia ze swoją księżniczką. Nasze bezprzewodowe odkurzacze Philips z technologią Power Cyclone szybko i skutecznie pochłaniają więcej kurzu, brudu i plam. Philips Aqua osiem tysięcy. Ty kochasz porządek, my kochamy sprzątanie.
Kup w Media Expert odkurzacz Philips Aqua osiem tysięcy w promocji, a dodatkową baterię o wartości sześćset siedemdziesiąt dziewięć złotych dostaniesz w prezencie.
Odporność, energia, sprawne myślenie, wzmocnienie organizmu. Vitotal dla mężczyzn. Witaminy i minerały w wysokich dawkach.
Wymiana dachów, wsparcie pszczelarzy, odtwarzanie produkcji. Grudniowy kalendarz wniosków. Jacek Cholewiński, dzień dobry. Zapraszam na Agrobiznes. Świadome ryzyko. Ponad osiemdziesiąt procent upraw i stad bez ubezpieczenia. Jabłka, gruszki, śliwki w Wigilię, bez suszu ani róż. Nieznane gatunki ryb, niedostępne miejsca. Z pasją filmuje podwodny świat. Wnioski są przyjmowane od kilku dni, a już wpłynęło ponad sześć i pół tysiąca zgłoszeń. Dofinansowanie do wymiany azbestowych dachów to ważna i potrzebna pomoc. Trwa także przyjmowanie dokumentów o dotacje dla pszczelarzy oraz na odtwarzanie potencjału produkcji rolnej.
czterdzieści złotych do metra kwadratowego, maksymalnie do pięciuset metrów. O taką pomoc mogą wnioskować rolnicy, którzy planują wymianę eternitowych dachów na budynkach gospodarskich. Warunkiem jest ubezpieczenie w K R U S lub ubieganie się o płatności bezpośrednie. Trzeba mieć nadany numer w ewidencji producentów rolnych i być właścicielem lub współwłaścicielem budynku, na którym planowana jest wymiana pokrycia dachowego. Nie ma natomiast znaczenia, czy gospodarstwo leży na terenach wiejskich czy miejskich. Dofinansowanie do wymiany dachów nie przysługuje tym, którym już je przyznano z ubiegłorocznego naboru wniosków.
piętnastego grudnia został uruchomiony kolejny nabór na wymianę pokryć dachowych. Zachęcamy do kontaktów z ośrodkami doradztwa rolniczego celem um, zgromadzenia niezbędnej dokumentacji i złożenia wniosku o wsparcie w tym zakresie.
Dokumenty o dofinansowanie wymiany dachów można dostarczać tylko za pośrednictwem Platformy Usług Elektronicznych A R I M R. Jest na to czas do dwunastego stycznia. Do osiemnastego stycznia natomiast są przyjmowane wnioski o wsparcie dla pszczelarzy, a dokładnie na podnoszenie poziomu wiedzy, modernizację pasiek, walkę z warozą, gospodarkę wędrowną, odbudowę i poprawę wartości użytkowej pszczół, wsparcie naukowo-badawcze oraz badania miodu. O część pomocy można starać się indywidualnie, o część za pośrednictwem organizacji pszczelarskich. Do tej pory zarejestrowano ponad pięćset pięćdziesiąt wniosków o wartości ponad dwóch milionów złotych.
Jest nam łatwiej, bo przez związek grupowo składamy te wnioski. Tam w zasadzie wszystkie dokumenty są za nas wypełniane, a my czekamy na realizację.
Do dwudziestego dziewiątego grudnia w Agencji Restrukturyzacji trwa także już dwunasty z kolei nabór wniosków o dofinansowanie inwestycji odtwarzających potencjał produkcji rolnej. To działanie z myślą o rolnikach, którzy ponieśli straty w wyniku klęsk żywiołowych lub afrykańskiego pomoru świń. W pierwszym przypadku dofinansowanie przysługuje na odtworzenie zniszczonych składników gospodarstw, w drugim na zmianę profilu produkcji.
Dzień dobry, witam Państwa, Adrian Borecki. I teraz zaczynamy, niestety przerywamy, musimy przerwać agrobiznes. Rozpoczynamy specjalne wydanie wiadomości. Wiadomości, które będą nadawać do samego końca, dokładnie o godzinie jedenastej osiemnaście. Z niewiadomych nam przyczyn został wyłączony sygnał T V P Info. Wiadomości miały rozpocząć się również punktualnie o godzinie dwunastej. Również nie rozpoczęły się normalnie. No, tego jeszcze w polskiej historii nie było. Zostały po prostu chyba przejęte polskie media.